Cześć wszystkim! Każdy, kto programuje, z pewnością zna zapis w stylu A równa się B plus C. Ale czy kiedykolwiek pojawiła się myśl, jak komputer tak naprawdę to rozumie? Co się dzieje pod maską, gdy taka prosta linia kodu jest zamieniana na coś, co procesor może faktycznie wykonać? Dzisiaj zajrzymy właśnie tam, w samo serce maszyny.
Oto nasza mapa drogowa na dzisiaj. Zaczniemy od samych podstaw. Czym w ogóle jest assembler? A potem, krok po kroku, warstwa po warstwie, zobaczymy, jak z najprostszych cegiełek powstają złożone programy, które znamy i których używamy.
No dobrze, zaczynamy od kluczowego pytania. Assembler to jest właśnie ten fundamentalny most. Łączy nasze, powiedzmy, intuicyjne języki programowania z tymi surowymi, binarnymi instrukcjami, które faktycznie wykonuje procesor.
Spójrzmy na to z bliska, bo to ważne. Z lewej strony mamy świat, który większość programistów zna doskonale. Języki takie jak C++ czy Java. Są abstrakcyjne, są intuicyjne. Piszemy jedną linijkę, a pod spodem dzieje się prawdziwa magia, dziesiątki operacji dla procesora. A z prawej? Assembler. Bezpośredni, bez żadnej magii. Jedna linia kodu to jedna konkretna instrukcja dla CPU. Mamy tu więc fundamentalny kompromis. Zamieniamy wygodę na absolutną, surową kontrolę nad maszyną.
I tu dochodzimy do absolutnie kluczowego punktu. Assembler to nie jest jeden uniwersalny język. On jest nierozerwalnie związany z architekturą procesora. My skupimy się na tej najpopularniejszej, czyli x86, używając składni assemblera NASM. Można o nim myśleć jak o takim tłumaczu, który przekłada surowy, binarny kod maszynowy na bardziej zrozumiałe dla człowieka polecenia.
Żeby zrozumieć assembler, musimy najpierw poznać świat, w którym on operuje. A więc przenieśmy się do środowiska pracy samego procesora.
Dobrze, wyobraźmy to sobie w ten sposób. Rejestry, takie jak EAX czy EBX, to jest mały, podręczny notatnik procesora. Ma do niego błyskawiczny dostęp i to właśnie w nim wykonuje na bieżąco wszystkie obliczenia. Z kolei pamięć RAM to taka wielka biblioteka. Przechowuje mnóstwo danych, ale dotarcie do konkretnej książki zajmuje o wiele więcej czasu. Cała sztuka programowania na tym poziomie polega na sprytnym żonglowaniu danymi między tym szybkim notatnikiem a tą ogromną biblioteką.
Okej, to teraz przejdźmy do sedna. Zobaczymy, jak z zaledwie kilku prostych komend do przenoszenia danych i wykonywania obliczeń można zbudować całą logikę skomplikowanego programu.
Ten przykład doskonale pokazuje, o co w tym wszystkim chodzi. Prześledźmy tabelę krok po kroku. Po lewej mamy kod w C++, a po prawej jego odpowiednik w assemblerze. Najpierw MOV EAX 1. Wrzucamy jedynkę do rejestru EAX. Potem to samo z dwójką i trójką do rejestrów EBX i ECX. I teraz zaczyna się arytmetyka.
Imul EBX ECX. Mnożymy to, co jest w EBX, czyli 2, przez to, co jest w ECX, czyli 3. Wynik 6 ląduje z powrotem w EBX. Dalej, sub EAX EBX. Od EAX, gdzie mieliśmy 1, odejmujemy EBX, gdzie mamy 6. Wynik minus 5 w EAX. Na koniec imul EAX EAX. Mnożymy EAX przez samego siebie, czyli podnosimy minus 5 do kwadratu. Końcowy wynik znajduje się teraz w rejestrze EAX. Jak widać, każda operacja to osobna, precyzyjna instrukcja.
No dobrze, prosta matematyka to jedno, ale jak to się dzieje, że komputery potrafią podejmować decyzje? Jak z tak prostych, prymitywnych instrukcji buduje się logikę warunkową, pętle i całą tą złożoność współczesnych programów? To jest dopiero ciekawe.
Otóż cały sekret tkwi w genialnie prostym, dwuetapowym mechanizmie. Najpierw mamy instrukcję CMP, czyli compare, porównaj. Ona sama w sobie niczego nie zmienia, ale w procesorze ustawia takie specjalne flagi, małe chorągiewki, które sygnalizują wynik porównania. Równe, mniejsze, większe. I wtedy w drugim kroku do gry wchodzą instrukcje skoku warunkowego, jak JNE czy JLE. One patrzą na te flagi i na ich podstawie decydują, czy idziemy dalej linijka po linijce, czy może skaczemy w zupełnie inne miejsce w kodzie. I to wszystko. To jest fundament całej logiki.
I oto jest ten moment aha, ten moment olśnienia. Zobaczmy, jak z tych prostych klocków zbudować dobrze znaną instrukcję if-else. Krok pierwszy. CMP, EAX, EBX. Porównujemy wartości. Krok drugi, kluczowy. JLE, przypadek drugi. To jest warunek. Mówimy procesorowi: hej, jeśli EAX jest mniejszy lub równe EBX, to skocz do etykiety przypadek drugi. A co jeśli warunek nie jest spełniony i nie skoczymy? Wtedy wykonuje się krok trzeci. To jest nasz blok if. Ale zaraz po nim, w kroku czwartym jest JMP koniec, bezwarunkowy skok, który omija blok else, żebyśmy przypadkiem go nie wykonali. I dopiero tutaj, w kroku piątym, pod etykietą, znajduje się kod bloku else. To jest po prostu sprytna choreografia skoków, która idealnie odtwarza logikę if-else.
Dobrze, przejdźmy teraz do podprogramów, czyli funkcji. Co sprawia, że można wywoływać jedną funkcję z drugiej, a komputer zawsze wie, gdzie ma wrócić? Kluczem do tej zagadki jest struktura danych zwana stosem. Kluczem do zrozumienia stosu jest zasada LIFO. Last in, first out. Ostatnie weszło, pierwsze wyszło. Najlepiej wyobrazić sobie stos talerzy. Nowy, czysty talerz kładziemy zawsze na samą górę. A gdy chcemy jakiś zabrać, też bierzemy ten z góry, prawda? Dokładnie tak samo działa stos w pamięci komputera. Ostatnia odłożona na niego informacja będzie pobrana jako pierwsza.
Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Kiedy program napotyka instrukcję call, czyli wywołanie funkcji, procesor robi dwie rzeczy. Po pierwsze, odkłada na stosie adres instrukcji, która jest zaraz po tym call, to nasz adres powrotu. Po drugie, skacze do kodu funkcji. Gdy funkcja się kończy i napotyka instrukcję ret, procesor po prostu zdejmuje ze stosu ostatni zapisany adres i skacze z powrotem. Proste i genialne.
A cała siła stosu polega na tym, że ten mechanizm działa zawsze. Pozwala na zagnieżdżanie wywołań. Funkcja A woła funkcję B, a ta woła C i tak dalej. Adresy powrotu po prostu układają się na stosie, jeden na drugim. To umożliwia nawet rekurencję, czyli sytuację, gdy funkcja wywołuje samą siebie. Stos pilnuje, żebyśmy zawsze wrócili we właściwe miejsce. To fundament nowoczesnego programowania.
Spójrzmy teraz na szerszy obraz. Stos to tylko jeden z elementów tej układanki. Zobaczmy, jak wygląda cała przestrzeń pamięci, którą dostaje od systemu operacyjnego każdy uruchomiony program. Każdy uruchomiony program dostaje od systemu operacyjnego swoją własną, wydzieloną przestrzeń w pamięci. Na dole mamy kod programu i dane statyczne. Ale najciekawsze dzieje się po środku. Mamy tu dwa dynamiczne obszary, stos i stertę. I tu zastosowano sprytny trik. Umieszczono je na przeciwnych końcach wolnej pamięci, tak że rosną w swoim kierunku. Stos rośnie w dół, a sterta, czyli pamięć alokowana dynamicznie, w górę. Dzięki temu elastycznie dzielą się dostępnym miejscem. Żaden z nich nie zabiera pamięci drugiemu, dopóki się fizycznie nie spotkają.
A na koniec, trochę dla zabawy spójrzmy na kilka sprytnych, niskopoziomowych sztuczek, które świetnie pokazują unikalne możliwości assemblera.
Pomyślmy przez chwilę. Chcemy wpisać 0 do rejestru. Jaki jest na to najszybszy, najbardziej optymalny sposób z punktu widzenia samego procesora? Na pierwszy rzut oka odpowiedź wydaje się prosta. MOV EAX 0. Logiczne, czytelne. Ale okazuje się, że profesjonaliści i kompilatory bardzo często używają innego triku XOR EAX EAX. Dlaczego? Bo operacja XOR na dwóch identycznych wartościach zawsze daje 0. A dla procesora taka instrukcja może być znacznie wydajniejsza. Często jest krótsza w kodzie maszynowym i nie wymaga odczytywania żadnej wartości z zewnątrz. Wszystko dzieje się wewnątrz samego rejestru. To jest właśnie klasyczny przykład niskopoziomowej optymalizacji.
Inna klasyczna optymalizacja to przesunięcia bitowe. Zamiast mnożyć liczbę na przykład przez 8, można po prostu przesunąć jej bity o 3 pozycje w lewo. Dla procesora to jest o wiele, wiele szybsza operacja niż pełne mnożenie. Dzisiaj, owszem, kompilatory są na tyle mądre, że robią to za nas, ale to świetnie pokazuje, jak na najniższym poziomie myśli się o wydajności.
Podsumujmy więc to wszystko. Assembler to ten most do świata maszyny. Cała złożona logika naszych programów sprowadza się do prostych operacji. Porównaj i skocz. Stos to taki cichy bohater, który umożliwia działanie funkcji, a zrozumienie tych fundamentów, nawet jeśli na co dzień pisze się w językach wysokiego poziomu, daje ogromną przewagę i głębsze zrozumienie tego, czym się zajmujemy.
I na koniec zostawiam wszystkich z pytaniem do przemyślenia. W dobie niesamowicie inteligentnych kompilatorów, które optymalizują kod lepiej niż większość ludzi, po co w ogóle zawracać sobie głową asemblerem? Dlaczego ta wiedza wciąż jest cenna? Dziękuję za wspólnie spędzony czas.